Zaczynamy od Audi. Taką też człowiek kiedyś chciał mieć. Tak to wygląda ten sklep. Kiedyś marzenie każdego z nas. Kiedyś marzenie każdego z nas. I nie ukrywajcie, bo naprawdę, naprawdę tak było. Jak nie to, bo to mówię, każdy marzył o dwójce, jak już to wskoczyło, to już naprawdę szał był. Jeszcze wersja trzydrzwiowa, pewnie jeden cztery, widzę po wydechu jeden cztery albo jeden sześć. Benzyna, zaraz podejdę, zobaczę jeszcze po silniku. Tak. Tak, pany. Aj, o, widzę tutaj jakiś Lexus wleciał. <laughs> Tak zwany, nie? Aj, no tak, dobra. Colty, e, Bora. No troszeczkę się uszczupliło tutaj, powiem wam szczerze. Także, także no i ja i Punto. Wcześniej widziałem, tam był Mercedes dwa tysiące dziewiętnaście C L A, nie wiem czy dalej jest. Także i takie świeże też również są. O, dużo, dużo się uszczupliło tutaj. A ja poszukuję Peugeota trzysta siedem i błotnik przedni prawy. Także trzysta siedem S W też może być. Czy nie może być? Zaraz zobaczymy. Chyba nie, chyba jest. O, jest. Jest i trzysta siedem. Tak, tylko że to jest troszeczkę inne, inne. Okej, no bo klient by chciał w kolor, tak? Dlatego szukam. Wiem, że jest tego dużo. Dlatego tak patrzę. Passat dwa zero F S I. Niekiedy się zdarza, że i polskie auta też są, jak jest, wiadomo. Tu naklejka. I takie też są. Kaczuszka. To znaczek. No jest tego tutaj, ale już mówię, dużo, dużo się uszczupliło. Także tak, dobra. Ja zobaczę tutaj, skontaktuję się, no, jak to można powiedzieć, z klientem. I zobaczymy, co powie, czy, czy, czy taki kolor będzie chciał. Bo to też oczywiście malować też by trzeba było, tak. I widzicie, i tutaj, o, i, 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 i z Volkswagen Touareg, Touran, Touareg mówię, Touareg i też były. Tam Volvo, tutaj piątka Golf, tam dalej też piątka Golf. Jest tego naprawdę, jest. Ale dużo już e, ubyło.